Siemano widzowie, dzisiaj nagrywam nową grę z piłki nożnej. Zagrałem parę gier, kiedyś to grałem w tą grę. Więc ją dzisiaj nagrywam, widzowie, specjalnie dla mojego kolegi, który lubi bardzo piłkę nożną. W sumie ja też ją dosyć lubię, więc ja zagrałem parę gier, że były ustawienia, że mógł ją wyciszyć, żebyście mnie słyszeli. I zaczynam. O, co to? Kupuję to. Nie, ja to pamiętam, to był ten pakiet kart, widzowie. No okej. No to widzowie, zobaczę, co jest tu. Nie. No to widzowie, pokażę wam, o co w tej grze w ogóle chodzi. Po prostu gramy w piłkę, mecz. Losuje nam się przeciwnik, który jest słaby. <laughs> Tak, jest słaby, no bo jak w prawdziwym życiu jestem dobry w piłkę, to tu też będę dobry. O, proszę, pierwszy gol. Od razu wam mówię, to jest prostsza gra niż prawdziwy mecz. Niech to. Chciałem mu pokazać emotkę, bo on ma fajne. Dobra, leć se tam piłka. Nie no, mogłem obronić, na główkę bym przyjął. No, widzicie, jak go kiwałem? Proszę, na główkę. Trzeba na główkę przyjmować wszystko. No, widzicie? Widzowie, jaka ta gra jest prosta. Dlatego w nią gram. <laughs> No super, trafił sobie sam piłkę i mnie wali. Ahaha. O nie, po co ja się śmieję? Jak on słaby jest. Chyba nigdy nie grał w prawdziwym życiu. No niestety. Dobra, on i tak rzadziej wygrywa i się jeszcze z tego śmieje, jak trafi gola. Po co ja go zamroziłem? Nie no, ja to jeszcze mogę przegrać. No ja. Nie no, ja to przegram. Teraz kto trafi gola?
Nie no, ja wam się nie mogę pokazać. Tak, dobra. Brakowało jednego gola i wygrałem. Znaczy nie brakowało, o jednego gola wygrałem. Tylko o jednego. Nie wiem, widzowie, reklama skończyła. Dobra, widzowie, reklama minęła. Ja już znów jestem w gierce. Bo to będą dosyć częste reklamy, więc... Ej, złota saszetka z Cristiano Ronaldo. O Jezu. Widzowie, przepraszam, ale teraz przez chwilę będzie bardzo głośno. Przez chwilę, więc zatkajcie uszy. Dobra, widzowie, coś się popsuło. Ja tu zrobiłem, żeby nie było dźwięku. Czekajcie, widzowie. Dobra, widzowie, teraz tego nie powinno być słyszeć. Przepraszam, że przez chwilę było, widzowie, tak głośno, ale... No po prostu nie dało się. Nie dało się inaczej. Nagle mi się włączył dźwięk. Dobra. Ale ja go nie mam. Dobra, widzowie, gram teraz tak. No dobra, co, kogo mi wybierze? Znów tego słabiaka. Teraz nie tego samego. Ja niestety nie powiem wam, jak się nazywa ta gra. A, dobra, to już nie taki słaby. A ty, on mnie bije. Jakbym... Niech to. Ale on mnie zamroził, to było nie fair. No. A ja go bez zamrożenia tak z główki walnąłem. Co ja zrobiłem? Nie no. Nie śmiejcie się w komentarzach, jak gram w tej gierce. Nie no.
Proszę. Teraz ja sobie oszustwa użyłem. Nie no. Co on strzeli gola, to potem ja strzelę gola. Ale on miał dobre. Teraz ci pokażę. Teraz będzie mój gol. No, mówiłem wam. Niech to. Chyba to przegram. Remis? Nie no, przegrałem. No. Widzowie, przegrałem.
What's fun about Mech Arena is that
Znowu was przepraszam, widzowie, ale tu się co chwilę włączają reklamy, więc nie zdziwcie się, że co chwilę jest takie coś, że włączają się bardzo głośne reklamy i ja nagle zatrzymuję filmik. Dobra, widzowie. Dobra, pierwszy gol mój. To muszę wygrać. Myślał, że jak mnie zamrozi, to mnie pokona. I na główkę. Dobra, on to jednak słaby jest. No i mam... Ach. No i ci pokażę. Pokazałem im, widzowie, jak się gra. Ty se. No. No nie chcę. Dobra, widzowie, i tak tego chyba nie wygra. Jak ja tak na główkę dobrze walę. Ma trzy. Proszę, gol kolejny. Nie no, on mnie może ścignąć.
Dobra. Ja mu trafiam gole przy samej bramce, ale jak on leci, to ja podskakuję, bo chcę na główkę i to mi nie wychodzi. O nie. Dobra, walę na dużego. Proszę. Już nie strzeli. Dobra, strzelaj se te gole. No. Widzicie, widzowie? Nic nie wygrał. Jeszcze ostatnia runda. Widzowie, znów to się stało. Ta gra ma same reklamy. Po prostu mnie to denerwuje. Jak ja mam, widzowie, to pokazywać, jak co chwilę są reklamy. <clears throat> Dobra, jednak to na tyle w dzisiejszym odcinku. Papa, widzowie.